Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na drugim w tym sezonie odcinku wtorkowych śniadań z RODO. Dzisiaj, jak co tydzień, mamy dla Państwa e, trzy zagadnienia, trzy pytania i w zasadzie e, trzy, e, trzy no, takie chyba najbardziej aktualne problemy, które pojawiają się w pytaniach przekazywanych za pośrednictwem punktu kontaktowego. Od razu też przypominam, że można w międzyczasie zadawać pytania za pośrednictwem um, czatu na naszym kanale YouTube oraz oczywiście wysyłać es em esy na numer naszej infolinii. Gdyby coś było niejasne, na bieżąco będę starał się Państwu do, udzielać dodatkowych wyjaśnień i dodatkowych odpowiedzi. Co dzisiaj? Czy rodzic może obejrzeć nagranie, na którym widać zdarzenie z udziałem jego dziecka? Drugie, czy można weryfikować tożsamość osób odbierających dzieci z przedszkola? I trzecie pytanie, czy pracodawca może otrzymać notatkę służbową dotyczącą sprawdzenia stanu trzeźwości pracownika przez policję? Przechodzimy do pytania pierwszego. E, dzieciaki nasze wróciły do przedszkoli, do szkół i rzeczywiście zaczęły się różnego rodzaju zdarzenia. A to jeden drugiego kopnął, a to jeden drugiego popchnął, a to jeden drugiemu kanapkę zabrał albo ugryzł. I rodzice, coraz bardziej świadomi swoich praw, zaczynają dochodzić roszczeń odszkodowawczych. No chyba za tą kanapkę. Natomiast rzeczywiście dyrekcja placówki oświatowej ma zawsze problem i dylemat. Przychodzi rozżalony, bardzo agresywny rodzic i żąda natychmiast pokazania zapisu z monitoringu, aby udowodnić słowa swojego dziecka, że zostało kopnięte, popchnięte, ugryzione, uderzone albo właśnie została skradziona mu kanapka przez innego ucznia, przez kolegę, koleżankę z klasy. E, Przyznam szczerze, że to, co zawsze jakby będę powtarzał, cieszy nas to, że w aktach prawa zaczęły pojawiać się zapisy dotyczące możliwości stosowania wizerunku. No i w przypadku placówek oświatowych te zapisy znajdują się w artykule sto osiem a prawa oświatowego. I one wskazują wyraźnie, jaki jest, jaki jest cel przetwarzania tych danych osobowych. To warto może rzeczywiście wspomnieć. Pierwszym zagadnieniem, pierwszym celem, dla którego przetwarzane są dane osobowe za pośrednictwem monitoringu wizyjnego w placówce oświatowej, jest bezpieczeństwo uczniów i pracowników. No to jest totalnie logiczne.
Po drugie, ochrona mienia. No w tym wypadku nie ma rozróżnienia, czy ochrona mienia placówki, czy też ochrona mienia również tych pracowników, czyli i nauczycieli, i pracowników obsługi, administracji, ale i też uczniów. Zatem e, żądanie e, pokazania zapisu monitoringu wskazywałoby rzeczywiście, że e, zdarzenie, o którym właśnie mówiliśmy, mieści się jak najbardziej w zakresie celu, dla którego te dane są przetwarzane. E, Ważne jest to, abyśmy chcąc uzyskać dostęp do zapisu monitoringu wizyjnego, pamiętali, że placówka oświatowa ma trzy miesiące, nie dłużej niż trzy miesiące ma możliwość ich przetwarzania, co nie oznacza, szanowni państwo, że rzeczywiście to nagranie będzie przechowywane trzy miesiące. W klauzuli informacyjnej dotyczącej stosowania monitoringu powinna znaleźć się informacja, jaki to będzie okres, dokładnie wskazany. Może się niestety bardzo często okazać tak, że interesujące nas zdarzenie nagle w nieznanych okolicznościach już zostało usunięte, nadpisane, albo była awaria i zostało wszystko skasowane. Bardzo często tak się niektóre placówki oświatowe bronią przed dostępem do, do, do tych danych. Ale to są jakby te moje dygresje, nie dotyczą bezpośrednio pytania, które zostało zadane. Jednym słowem potwierdzamy, że cel, dla którego stosowany jest monitoring, spełnia się, wchodzi jakby w zakres zadanego pytania. Pamiętajmy również o tym okresie właśnie trzech miesięcy, maksymalnie trzech miesięcy, kiedy to szkoła przetwarza dane osobowe, przechowuje dane osobowe z monitoringu. Tam mamy wizerunek, więc są to jakby dla nas dane osobowe. Chcąc uzyskać dostęp do materiału, do zapisu monitoringu wizyjnego, możemy skorzystać jak najbardziej z artykułu piętnastego. Prawo dostępu przysługujące osobie, której dane dotyczą. Rzecz jasna, nad naszym małoletnim sprawujemy opiekę faktyczną bądź prawną. W związku z powyższym jak najbardziej realizujemy jego prawa i one jakby przysługują nam jako wnioskodawcom, realizacja tych praw. Ważne jest, abyśmy realizując to prawo, po pierwsze zwrócili uwagę, jakie w placówce oświatowej panują zwyczaje, jaka jest procedura uzyskania dostępu do tych danych osobowych. Czy jest to osobiste stawienie się, czy jest to wniosek najpierw złożony i rozpatrywany przez dyrektora placówki. Różnie w różnych placówkach zostało to przyjęte. Zatem powinniśmy wcześniej jakby dowiedzieć się o tym, u kogo? U inspektora ochrony danych. To jest jakby zawsze najpewniejsze źródło informacji dotyczące zasad przetwarzania danych osobowych. Zwróćmy uwagę, że artykuł piętnasty upoważnia nas do żądania otrzymania, artykuł piętnasty ustęp, ustęp trzeci upoważnia nas do otrzymania kopii danych osobowych podlegających przetwarzaniu. Tym samym moglibyśmy domniemywać, że tym samym otrzymamy na płycie, na pendrive'ie albo przesłany na adres poczty elektronicznej fragment filmu, w którym to zdarzenie zostało zarejestrowane. Proszę jednak zwrócić uwagę na brzmienie artykułu piętnastego ustęp czwarty. Prawo do uzyskania kopii, o której mówiliśmy przed chwilą, nie może niekorzystnie wpływać na prawa i wolności innych. Tym samym od razu możemy udzielić odpowiedzi na postawione sobie pytanie. Nie może rodzic obejrzeć nagrania, na którym widać zdarzenie z udziałem jego dziecka. Ani RODO, ani przepisy prawa oświatowego nie pozwalają na ujawnienie danych osobowych osób postronnych, a tym samym właśnie wizerunku innych uczniów, którzy e, pra-, uczą się w tej, w tej placówce oświatowej. Zatem e, trzeba byłoby w taki sposób zamazać, zanonimizować, spseudonimizować zapis monitoringu, aby było widać e, tylko, tylko dziecko, e, nasze dziecko, e, które, które, do, do wizerunek którego przetwarzać rzecz jasna możemy. Ale nie oznacza to, że monitoring jest stosowany bezsensownie, bo jeżeli naprawdę stwierdzamy, że doszło do incydentu, który nosi znamiona wykroczenia, przestępstwa, pamiętajmy, że przysługuje nam zawsze prawo złożenia zawiadomienia do organów ścigania. Wiem, że to może być, brzmieć e, śmiesznie, że zgłaszamy do prokuratury kradzież kanapki w szkole, gdzie siedmiolatek ukradł drugiemu siedmiolatkowi kanapkę, ale pamiętajmy, że przepisy to przepisy. E, Dziecko, to ten, ten złodziej, jego ma swoich rodziców i ci rodzice też mają swoje prawa, więc też będą walczyć jak lwice, jak lwy o swoje, o swoje dziecko. Zatem musimy działać zawsze lege artis. Oczywiście zapis monitoringu wizyjnego może zostać, może być przetwarzany, rzecz jasna, przez szkołę, przez nauczycieli, którzy są do tego upoważnieni. Jeżeli zgłosimy wychowawcy czy dyrektorowi sprawę kradzieży czy, czy pobicia, dyrektor będzie mógł przejrzeć zapis monitoringu, wychowawca będzie mógł przejrzeć zapis monitoringu, nauczyciel dyżurujący na korytarzu, na którym to zdarzenie miało miejsce, i będą mogli jakby rozpoznać naszą skargę, nasz wniosek. Zatem nam jakby bezpośrednio nie jest potrzebny dostęp, dostęp do nagrania. Druga rzecz, rzeczywiście, jeżeli zdecydujemy się na powiadomienie organów ścigania, to organy ścigania mogą zażądać od nas przekazania zapisu monitoringu wizyjnego. Rzecz jasna, oczywiście odbywa się to w ramach udostępnienia danych podmiotowi publicznemu ze względu na jego kompetencje ustawowe. No i tutaj my musimy również jako placówka oświatowa odpowiednio to udokumentować, to przekazanie danych, ponieważ policja będzie już mogła e, zapoznać e, Oskarżyciela, wnioskodawcę, w zależności w jakim trybie się to będzie odbywało, może zapoznać z zebranym materiałem dowodowym. Także jak najbardziej już policja będzie miała podstawę prawną do pokazania rodzicom nagrania z filmu. Podobnie, gdyby sprawa, nie daj Boże, już o tą kanapkę, chyba że kanapka naprawdę była z kawiorem, sprawa trafi do sądu, to wtedy rzeczywiście sąd również może to nagranie wykorzystać jako dowód w postępowaniu. Natomiast z takiej logiki, już nawet nie, nie patrząc na stronę formalno-prawną, co nam da fakt, że zobaczymy, że Jasiu zabrał naszemu Kaziowi kanapkę? No przecież nie pójdziemy do szkoły i nie kopniemy Jasia, czy nie pobijemy Jasia, czy nie wydrzemy mu z plecaka jego kanapki, którą zrobiła mu mamusia i oddamy naszemu Kaziowi. No przecież to jest idiotyzm. Po co nam zatem dowód w postaci um, dostępu do tego monitoringu? Na tym wstępnym etapie. Po to mamy przecież nauczycieli, po to mamy um, dyrekcję, przecież im poświęcamy bezpieczeństwo naszych dzieci praktycznie przez um, niemalże całe dnie, przynajmniej robocze. Także e, wiedząc o tym, że jest stosowany w szkole naszego dziecka monitoring, pamiętajmy, żeby go wykorzystywać, ale przede wszystkim e, niech wykorzystują zapis monitoringu uprawnione osoby, właśnie nauczyciele, ewentualnie w ostateczności wszak przecież organy ścigania czy też sądy. Natomiast my jak najbardziej jako rodzic możemy niezwłocznie wnioskować do dyrektora placówki oświatowej o to, żeby zabezpieczył zapis monitoringu z danej kamery z danego dnia, aby ten materiał dowodowy nie uległ nadpisaniu. Bo tak jak wspominałem, sam fakt, że do trzech miesięcy prawo pozwala przetwarzać dane, nie oznacza, że wszystkie kamery zapisują i przechowują ten zapis monitoringu przez trzy miesiące. Nie ma dodatkowych pytań, zatem myślę, że możemy przejść do pytania drugiego, również powiązanego z placówkami oświatowymi, ale tym razem mamy do czynienia z taki mamy bardzo fajny kazusik, przykład z życia wzięty, który dotyczy weryfikowania tożsamości osób odbierających dzieci z przedszkola. Pamiętacie Państwo tą sytuację, kiedy to już nie, zaraz będzie rok, zaraz rok minie od czasu, kiedy osiemdziesięcioletni dziadek odebrał z przedszkola nie swojego wnuczka. Oczywiście historia bardzo medialna, oczywiście mm, naruszenie ochrony danych osobowych, nie tylko, bo przecież tutaj ten osiemdziesięciolatek mógł zostać nawet przecież posądzony o porwanie. Ale rozpatrując tą sprawę z punktu widzenia znowu placówki oświatowej, warto wskazać, że nie zawsze rodzice będą odbierali nasze pociechy. No wynika to z faktu, że pracujemy.
Przynajmniej, no może większość z nas pracuje. Przynajmniej takie mam, takie mam, taką mam nadzieję, że większość z nas stara się pracować. Ale te osoby liczą na pomoc. Czasami rodziców swoich znajomych, rodziców, kolegów naszych dzieci z przedszkola, którzy odbierają całą tą hałastrę po, po dwójkę, po trójkę dzieciaków i rozwożą w ramach takiego, powiedzmy, tygodniowych, tygodniowych dyżurów. Każdy rodzic rozwozi, powiedzmy, przez tydzień te dzieciaki. To jest pewnego rodzaju rozwiązanie i jak najbardziej można je zalegalizować. Oczywiście przedszkola zbierają wykazy osób, które rodzice upoważniają do odbioru tych, tych swoich pociech. Dlatego też warto byłoby, aby ta procedura była respektowana. O ile wychowawczyni, o ile pani nauczycielka, pan nauczyciel codziennie oddają um, przedszkolaka w ręce tego samego dziadka, no to już po tygodniu, dwóch, trzech, no już nie ma obowiązku chyba sprawdzania tożsamości, bo jesteśmy w stanie poznać, rozpoznać i potwierdzić tożsamość na podstawie wizerunku. Natomiast jeżeli nie mamy pewności, albo mamy wątpliwości, albo widzimy osobę po raz pierwszy, nic nie stoi na przeszkodzie, aby poprosić o dokument tożsamości i zweryfikować go z wykazem osób upoważnionych przez rodziców do odbioru tego dziecka. Ktoś może powiedzieć, no dobrze, jest RODO, ja nie pokażę dowodu osobistego. No to jeżeli ktoś tak mówi, to oznacza, że jest idiotą. Dlaczego znowu tak mówię? Ponieważ musiał wcześniej przekazać dane, które rodzice przekazali do przedszkola. Więc w tym momencie możemy uznać, że zgoda została cofnięta. Jeżeli usłyszymy coś takiego od osoby, która próbuje odebrać dziecko, możemy z czystym sumieniem wykreślić tę osobę z wykazu, po, być może po potwierdzeniu z rodzicami, czy rzeczywiście była to ta osoba. I już ta osoba nigdy więcej nie powinna być dopuszczona do odbioru dziecka. Po prostu. My nie mamy możliwości innej weryfikacji, aniżeli na podstawie dowodu, dowodu osobistego czy paszportu. No nie wiem, czy jakiś osiemdziesięcioletni dziadek będzie z, pas, z paszportem biegać po to, żeby odebrać wnuka, ale być może. Natomiast to przekazanie danych osobowych, które są na, są na dokumencie tożsamości, są wystarczające, aby przekazać, przekazać dziecko w uprawnione ręce. No i trzecie pytanie w dniu dzisiejszym. Czy pracodawca może otrzymać notatkę służbową dotyczącą sprawdzenia stanu trzeźwości pracownika przez policję? Tu chyba znowu moim zdaniem problem dotyka nas w związku ze stanem pandemii, czyli znowu ten nasz koronawirus. Ewidentnie pracownicy coraz częściej odkażają się nie tylko zewnętrznie, nie tylko dłoń odkażają, ale i wewnętrznie. Być może taka mała seteczka przed pracą rzeczywiście może nie dopuścić do rozwoju koronawirusa w organizmie. Trudno powiedzieć.
Jeżeli pojawiają się w związku z tym takie pytania, czy możemy otrzymać notatkę służbową sporządzoną przez policję, przede wszystkim pamiętajmy o przepisie ustawy o wychowaniu trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. Miejmy nadzieję, że już niedługo ten zapis artykułu siedemnastego, który będziemy sobie za chwilę omawiać, zostanie derogowany, przynajmniej takie są plany, jeżeli chodzi o projekt nowelizacji kodeksu pracy. Ale artykuł siedemnasty ustęp pierwszy mówi, że kierownik zakładu pracy lub osoba przez niego wyznaczona, upoważniona, mają obowiązek niedopuszczenia do pracy pracownika, jeżeli zachodzi uzasadnione podejrzenie, że stawił się do pracy w stanie po spożyciu alkoholu albo spożywał alkohol w czasie pracy. Okoliczności stanowiące podstawę decyzji powinny być podane pracownikowi do wiadomości. I tu jak naj, jest to jak najbardziej wszystko logiczne, tak? No mamy podejrzenie, nie wiem, czy mamy jakichś ochroniarzy, którzy pilnują wejścia, czy mamy kadry, które pilnują listy obecności, czy też mamy jakiś sekretariat, przez który przechodzą, przechodzą pracownicy. Wtedy rzeczywiście, jeżeli ktoś idzie zygzakiem i zachodzi uzasadnione podejrzenie, możemy rozpocząć tą procedurę, której mowa, o której mowa w artykule siedemnastym. Ale nie zapominajmy z kolei o ustępie trzecim wspomnianego artykułu. Na żądanie kierownika, osoby przez niego upoważnionej, a także na żądanie pracownika. Bo może się okazać, że nasz pracownik chodzi zygzakiem, bo lubi. Pamiętam zawsze sketch, taki bardzo fajny sketch Cezarego Pazury sprzed wielu, wielu lat, chyba na, na, w Opolu czy w Sopocie, nie pamiętam. Podczas któregoś z tych koncertów właśnie opolskich czy, czy, czy sopockich opowiadał właśnie o, o taki, taki, taki żarcik dotyczący właśnie kontroli drogowej i policji i dziwnego sposobu wysławiania się. No i rzeczywiście okazało się, że on po prostu tak lubi mówić, a wcale nie jest pijany. Natomiast policja dokonała wszelkich niezbędnych badań. I tutaj pamiętajmy o tym, że możemy wezwać odpowiednie organy, które są uprawnione do zweryfikowania stanu trzeźwości. Co ciekawe, musimy pamiętać o tym, że stan, stan upojenia alkoholowego, alkoholowego, stan spożycia alkoholu musimy uznać za stan, za informacje dotyczące stanu zdrowia. A więc są to według nas szczególne kategorie danych. Znowu musimy odnieść się do przesłanek legalności przetwarzania. Jest ona enumeratywnie wskazana w przepisie, który został przywołany w ustawie o wychowaniu w trzeźwości. Zatem, mimo że mówimy o artykule dziewiątym ustęp drugi litera A, no to w tym wypadku nasz pracownik rzeczywiście przecież wyraził dobrowolnie zgodę, jeżeli sam wezwał na przykład organ upoważniony do sprawdzenia jego stanu trzeźwości. Co ciekawe, w tym, w tej, w tej ustawie jest również wspomniane, że organ nie może odmówić wykonania takiego sprawdzenia. Oczywiście może to trwać pewnie parę godzin, znając oczywiście nasze organy ścigania, ale załóżmy, że dojdzie to do skutku. Natomiast dla nas oczywiście, dla pracodawcy, będzie tą przesłanką legalności będzie również ta zasada ogólna. Przetwarzanie jest niezbędne do wypełnienia obowiązków i wykonania szczególnych praw przez administratora lub osobę, której dane dotyczą w dziedzinie prawa pracy. Czyli jak najbardziej mamy wskazaną nawet tą przesłankę ogólną. No i artykuł drugi, artykuł dziewiąty ustęp drugi litera H. Przetwarzanie jest niezbędne do celów profilaktyki zdrowotnej lub medycyny pracy i to dla nas ważne, do oceny zdolności pracownika do pracy. Tutaj nikt nie mówi o przyjęciu do pracy, więc możemy jak najbardziej tą przesłankę legalności zastosować do codziennej oceny zdolności pracownika do pracy. I już. Także gdyby ktoś potrzebował rzeczywiście um, uzyskać z policji kopię takiej notatki, rzeczywiście mamy podstawy prawne, żeby tego żądać. Ale już niedługo to się zmieni. Miejmy nadzieję, że wejdzie nowelizacja kodeksu pracy, która pozwoli na badanie trzeźwości pracowników już przez pracodawców, przez wyznaczone osoby. Oczywiście, jeżeli chodzi o badanie krwi, będzie to musiał być oczywiście jakiś, jakiś pracownik posiadający uprawnienia medyczne. Co do samego brzmienia projektu, to niewiele on zmienia. Oprócz tego, że oczywiście deroguje z ustawy o wychowaniu trzeźwości ten artykuł siedemnasty, bo jest on tam całkowicie niepotrzebny. No, w tym wypadku są to prawa i obowiązki spoczywające na pracodawcy, więc dobrze byłoby, żeby to znalazło się rzeczywiście w kodeksie pracy. Natomiast oczywiście rozszerzony będzie katalog nie tylko o stan, stan pracownika po spożyciu alkoholu, ale również kwestia innych, innych środków psychoaktywnych. Zatem no, duże będą uprawnienia pracodawcy i bardzo dobrze. Znowu nie rozumiem tego świętego oburzenia niektórych, którzy mówią, że to jest ograniczenie wolności wolności osobistych, wolności człowieka, wolności obywatela. No to są bzdury, to jest, to jest, to jest idiotyzm. No jak można uważać, że pracodawca, który będzie weryfikował stan, stan trzeźwości pracownika, który odpowiada za bezpieczeństwo wielu na przykład osób, my blokujemy jego wolności osobiste. No to jest, to jest chyba nierealne. Także całkowicie zgadzam się ze zmianami, powinien pracodawca mieć taką możliwość. Oczywiście, jeżeli przyjęty zostanie regulamin, na podstawie którego um, pracownik wyraża zgodę wcześniej, czyli jest taka procedura przyjęta, ma, ma do tego prawo. Jest to jak najbardziej wskazana w artykule dziewiątym ustęp drugi litera a przesłanka przetwarzania tych danych osobowych. Chociaż za bardzo nikt jej nie lubi.
No i to tyle, Szanowni Państwo. Nie ma dodatkowych pytań, w związku z tym na dzisiaj kończymy. Zapraszam, rzecz jasna, do zadawania pytań za pośrednictwem naszego punktu kontaktowego. Tymczasem życzę Państwu miłego dnia i do zobaczenia, do widzenia za tydzień. Aha, jeszcze jedno. Ci z Państwa, którzy dzisiaj czekają na szkolenie dotyczące sygnalistów, mówiąc ogólnie, będą, będą na pewno mile zaskoczeni, bo udało się, udało się znaleźć czas naszemu mecenasowi Pawłowi, który to szkolenie poprowadzi, także na pewno, na pewno ci z Państwa, którzy lubią mecenasa Pawła, będą z tego zadowoleni. Także zapraszam o dziesiątej na, na to szkolenie. Oczywiście tych, którzy wiedzą, o co chodzi, a wszystkich Państwa, naszych e, uczestników wtorkowych śniadań z RODO zapraszam za tydzień. Do widzenia.